Siemanko wam wszystkim, z tej strony Scorpio, a to jest kolejny ScorpioLog. Eee, pierwsza informacja, którą chciałbym wam przekazać, to jest to, że powróciłem już do zdrowia, wyzdrowiałem, trochę się chorowało, no cóż, przyszedł czas, że mnie wzięła choroba i nie mogłem nagrywać i w ogóle. A tego też już jest ze mną lepiej, myślę, że wy też jesteście zadowoleni, że wracam do nagrywania. E, a druga informacja, sorki, że dzisiaj wstawiłem krótki odcinek z D M C K. Te sorki, że tylko osiemnaście minut grania, ale no taka była misja, no nie poradzę na to. Wiem, mogłem dłużej, ale założyłbym się, że kolejna misja trwałaby, nie wiem, z pół godziny bądź więcej. Dlatego też nie chciałem, żeby film wyszedł z pięćdziesiąt, z wynikiem minut pięćdziesiąt. To, to by było za długo, stanowczo dla mnie. I dla innych oczywiście. Dlatego też, no, dzisiaj będzie krótszy odcinek. Nie wiem. Dzisiaj może coś jeszcze będzie, może nie być. Nie wiem, to ja zadecyduję. Zobaczymy. Może nawet zrobię dzisiaj live'a, nie wiem, bo tak dzisiaj jakoś marnie mi poszło to nagrywanie. Czy marnie pod względem czasu. Za krótko było, dlatego może dzisiaj by spróbuję zastreamować coś, tylko będę musiał trochę posiedzieć nad X-Splitem, bo teraz już nie O B S-em, tylko X-Splitem streamuję. Dlatego też tam posiedzę nad nim, tam nie wiem ile czasu poświęcę na to. Jak już będzie wszystko dobrze działać, to spróbuję postreamować z jakiejś gry. Nie wiem. Zobaczymy. A jutro tak jak zawsze, Hitman, M T A, mm, ten live Q and A, luźne rozmowy. Tylko tym razem w wersji już tej innej live'a. Bo teraz mogę robić wydarzenia na żywo i to jest różnica. Eee, I jutro tak jak zawsze będzie też odcinek z D M C. Postaram się, żeby już było częściej, bo sorki, teraz naprawdę chorowałem no i nie mogłem nagrywać po prostu. Eee, dobrze, myślę, że to już wszystko wyjaśniłem. Zachęcam was w dalszym ciągu, żebyście robili dla mnie mapki do Happy Wheelsa. Naprawdę szkoda, że tylko jedna osoba dla mnie robi cudowne mapki, które mi się podobały. Zresztą widzieliście chyba w moich dwóch poprzednich odcinkach z Happy Wheelsa. Były mapki e, wykonawców, znaczy jeden wykonawca tylko był i za, za co mu bardzo dziękuję. Myślę, że zrobił dla mnie kolejną mapkę, bądź kolejne. Naprawdę chciałbym, żeby tych osób było więcej, żeby więcej osób dla mnie przyczyniało się do robienia mapek, bo no co ja będę robił za gameplay, nie wiem, dwuminutowy, gdzie tylko zrobię jedną mapkę i żegnam się. No to, to, to nie będzie żaden gameplay, bo nie będzie więcej śmiechu, humoru i zacieszu na mordzie. Dlatego ja zachęcam, żeby więcej osób yy, rob- zaczęło robić dla mnie mapki. Nie zmuszam oczywiście, tak jak mówię, tylko zachęcam. Bo to naprawdę jest świetna zabawa, jak e, gram w mapkę stworzoną przez mojego widza. To jest aż przecież przyjemność nawet e, grać w taką mapkę. Dlatego ja ciebie tam pozdrawiam, ten dany użytkowniku, nie będę cię tam y, typy, typował. Ty będziesz wiedział, który to ty jesteś. I tam cię pozdrawiam. Myślę, że zrobiłeś dla mnie już jakąś kolejną mapkę. Będę zadowolony. I co mogę powiedzieć? A, jeszcze jutro będzie horrorek The Suffering, tak, z- zapomniałem. Postaram się coś zrobić z tą y, mm, panoramiczną y, g- grafiką y, szesnaście na dziewięć, żeby to było. Nie wiem, musiałbym posiedzieć i poczytać, jak to zrobić. Zresztą próbowałem już wszystkich. Ale ktoś mi powiedział, napisał w komentarzu, żebym yy, renderował takie filmy ze starych gier Camtasią. No właśnie się zastanawiam, czy też by tak nie zrobić. Bo to aż szkoda patrzeć na te paski po bokach, które tak no zniechęcają oglądacza do oglądania yy, filmu. Dlatego też chyba tak zrobię. Okej, myślę, że to już chyba wszystko powiedziałem. Zachęcam do robienia mapek. Zachęcam też, żeby więcej osób oglądało moje filmy, bo jak widzę na moje wyświetlenia, to już po prostu płakać się chce. Dlaczego tak dużo osób się po prostu... Nie wiem, albo się gniewacie na mnie, albo <laughs> olewacie mnie, albo nie wiem co jeszcze. To są jakieś cuda, dlatego też... E, tego też ja już, no... Tak jak mówię, ja się i tak nie poddam, ale no to jest smutne, że tak mało osób mnie ogląda z czterystu pięćdziesięciu subskrypcji. Moja wina, mojej winy jest trochę w tym i trochę w waszej. Troszeczkę. Oczywiście mówię do tych, y, którzy rzecz jasna i tak nie obejrzą tego. Tego też nie wiem, po co ja się tutaj tak y, męczę, y, mówiąc coś takiego. Ale dobrze, pozdrawiam wam wsz- wszystkich. Ja już wróciłem do zdrowia, materiały będą już na moim kanale. Z tej strony był Scorpio, żegnam się z wami i na razie.